Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wiktorowo. Dzisiaj jest kolejny odcinek z tej serii. No i co, dzisiaj mieliśmy się zabierać za budowę. Dlatego co? No, widzimy się jak no zbierzemy budowlę. No, także się widzimy, jak zbierzemy materiały na budowanie domku. Także już właśnie wracamy z zbierania rzeczy. Nawet on mówi jupi, w końcu tyle tego nazbieraliśmy, że hej. No. On ma wszystko. Dlatego idziemy. Leciliśmy tam mam wszystkie budowle. On pisze tutaj na czacie, wam pokażę, że tu napisał, że jupi w końcu, ja mam wszystkie rzeczy. Ja mam wszystko, on właśnie wszystko, to ty zetnij. No, bo on już siekierki nie ma. A ja też nie mam siekierki. No ty mi wtedy pożyczyłeś tą żelazną. Ja też nie mam, bo ty mi te... O! Ma siekierkę, nice. Lecimy. Zbieramy. I to w ogóle w tym odcinku budujemy dom, no. No, tak mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. To jest drugi odcinek. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, piszcie w komentarzu. A my się zabieramy, tu on już się zabiera za budowę. Właśnie w poprzednim odcinku znaleźliśmy takie miejsce. Nadrobcie sobie poprzedni odcinek i zobaczcie. Znaleźliśmy miejsce, tam mieliśmy rzeczy. I w tamtym odcinku się poznaliśmy z, no tym. Nawet nie wiem, jak on się nazywa, zaraz się dowiemy. Jak się nazywa? Nawet nie wiem, jak on się nazywa. Jesteśmy o nim od kolejnego odcinka, od poprzedniego. A Kacper! No to jesteśmy właśnie z Kacprem, wtedy poznaliśmy Kacpra. Także git. No. Lecimy z budową, ja tutaj te liście poniszczę, bo nas później... A, tu jest jeszcze jedno drewno. Dobra. Tutaj niszczymy. Dobra, one się same zniszczą. O, duży dom.
A takie drewno. On chciał te, więc zero, żeby było więcej miejsca na dom. Będzie dużo miejsca na dom. Ja zrobię może nam basen. No ja zrobię nam basen. Zapytam się, czy masz dwa żelaza. A, no i dupa. O lolo. A wiadro? Może wiadro ma? No czemu nie ma? Chciałem zrobić tam basen. Nie będzie basenu. No wiem, czy da mi trochę drewna? Zrobię mostek. Albo da w budulce mu pomogę. By budulce. Tylko co ja mam teraz zrobić? Co ja mam zrobić? W tym jest problem. Co zrobić? Co zrobić? Z siekierem. A masz siekierę, masz. Na pewno nie masz dwa żelaza. Na pewno nie ma, no chyba nie ma. No kur... Przepraszam. To ja może... Co ja mogę zrobić? Co ja mam zrobić?
O, no to ja robię mostek. Tak dam dużo tego drewna. Czekaj. Tak. Tak. Tam, tak. Nie, dobra, trochę więcej. Nie. Tak. O. No tak. Całkiem ładny. Dasz więcej drewna. Daj drewno. Pyk, pyk to. Do sakwy sobie włożymy jakieś rzeczy. Tylko to, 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 to. To już jest full. O, dobra, dał. To już dużo tego drewna teraz mamy. I robimy tak. Tutaj na piasku tylko to robimy tu. Tak, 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 tak. 4 zrobimy. I teraz pyk, pyk. No fajnie, żeby to zrobić fajnie, tylko nie mam sikierki. Chcę zrobić sikierkę. Idziemy do naszego tymczasowego domku, tam się buduje. Pyk, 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 pyk. Sobie kopiemy dwa bloki, to tam nieważne. Tutaj sobie wykopiemy dwa bloki. Pyk. I robimy sikierkę, to potrzebujemy 3 bloki. Pyk. Dobra, mamy 3 bloki. Robimy siekierkę. Mamy. Idziemy już robić ten most. On tu się zajmie domkiem. Bo można powiedzieć, ja wiem, dobra. Teraz robimy pyk, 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 pyk. I robimy tak. Robimy, że tu będzie drewno. Tak, i tak będzie. A trochę za duży ten most, mi się tak wydaje. No dobra, będzie git. I robimy do końca. To będzie długi odcinek, coś czuję. Ja bym zrobił ten mniejszy ten mostek. Za duży jest. No te dwie kratki takie bym zrobił. Nie, są na dwie. Na dwie jest najlepszy. Mam pomysł. Nie, w ogóle jakiś podwyższony. Będzie ładniejszy. Pyk, pyk. Najpierw na początku będzie brzydko, ale potem... O, on to ładnie buduje. No, będzie lepiej, on się zajmie budową domku, a ja mostem. Jest lipna pogoda.
Lecimy z budowaniem. Pyk, nie. Tu, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, idźmy spać. Ja oceniam Minecraft oczywiście 10 na 10, mi się mega Minecraft podoba. Ocencie od 0, od 1 do 10 Minecraft. Jak wam się podoba w komentarzu. I oczywiście zostawcie lajka i suba. W poprzednim odcinku nawet wam mówił Kacper, że utnie wam głowę, jak nie zasubskrybujecie, także lepiej subskrybujcie. Lepiej subskrybujcie, no, chyba że chcecie. Nie będę zbierał dwóch staków piasku, chcę sam zbierać dwa staki piasku. Subskrybujcie, bo wam utnie głowę, tak jak w poprzednim odcinku. Chyba nie chcecie mieć bez głowy, chyba nie chcecie być. No ja bym nie chciał być bez głowy. Nie, tak? By zrobić to, żeby było dobrą stroną. To było tak. O. O. Nice. Nice. Ale fajnie. Zaczyna robić się to. Nawet dobrze. Jeśli chcecie więcej odcinków z tego, to dawajcie znaka. Mówię to już milion razy, ale tak zawsze mówię, o co chodzi. Lecimy z budowaniem. Pokażę wam już efekt końcowy. No także widzimy się zaraz. Siemanko widzowie, już właśnie jesteśmy po tym cięciu. No i tutaj mamy, no mówiłem, że widzimy się za chwilę. I tu mamy już dużo rzeczy, już prawie ogarnąłem cały mostek. Teraz Kacper wam napisze na czacie, jak mu idzie z domkiem. Czy już prawie koniec? Niech napisze. Zobaczymy, czy już prawie koniec, czy... No tak o, na razie wygląda fajnie. Myślę, że już prawie koniec. Może napiszę na czacie. Ale dobra. Ja lecę nadal z budowaniem tego, bo to mi jeszcze trochę zajmie. To jest ładne będzie. No na tym, co skończyliśmy, to było, no, katastrofa. No była katastrofa, trzeba się przyznać, na tym, co zaczęliśmy. Czy zaczynaliśmy. No to była katastrofa, ale wiesz.
Na razie, teraz już jest dobrze. No, nie umiem budować w Minecrafcie, ale nie jest aż tak źle. Myślę, że na początek taki domek, Jezus, mostek i zobaczycie, to będzie historyczny mostek będzie, zobaczycie. No, ja też. Już prawie kończę, widzicie? Także jakby, no, na to ci napisał. Także git, ja też już kończę. I no, zobaczymy, co będzie dalej. Pewnie ozdabianie domku trochę. I koniec odcinka chyba. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. No i nice, takie nowoczesne zrobiłem. Człowieku. Jakie gówno. Nie no, nie no, mi się podoba nawet. Jest fajne. Designerskie. Pyk, dobra. Tutaj to, pyk, pyk, pyk. Ej, powiedz widzom ode mnie, że zobaczą coś w następnym odcinku. Ty nawet nie wiesz co. Dobra, zobaczycie coś w odcinku. Zobaczycie coś w następnym odcinku. Ja sam nie wiem co nawet. Na serio, to nawet napisać na czacie, możecie się zobaczyć. Także, no. Okaże się w następnym odcinku, dlatego musicie oglądać wszystkie odcinki. Nie macie żadnego filmu, dlatego subskrybujcie z dzwoneczkiem. Oglądajcie od razu, jak wleci. Dobra, może nie jak jesteście w szkole, ale jak od razu wleci, wbijajcie i no. I oglądajcie. Mam nadzieję, że wam się odcinki spodobają. No. Też tylko tutaj działa. Pyk. Teraz patrzcie, jaki skok. <laughs> Nie, doleciałem. Tak drewno muszę usunąć. Pyk. To zbieramy. Pyk. Tak. Chyba to zrobić kolejną warstwę? Nie. W następnym odcinku. Dobra, tutaj zbieramy. Pyk, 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 pyk.
Mam jedno żelazo, potrzebuję 3. Dobra, tu mamy tak. Ej, fajnie to wygląda. Tu wejdziemy. Tu jest drabinki dwie, wejdźmy. Po drabince. To jest balkon. I tu chyba będzie on dobudowany. Kiedy? Skąd? This. Widzowie, napiszcie w kom, czy gracie w Clash Royale. No, napiszcie, czy gracie. <laughs> Napiszcie, czy gracie w Clash Royale. Jeśli gracie, to jesteście takimi sigmami, takimi goatami. Jakby ja nie gram, to nie jestem sigmą ani goatem, dlatego grajcie w Clash Royale. Nie żadna reklama Clash Royale, spokojnie, to nie jest żadna reklama Clash Royale. Nigdy nawet w to nie grałem. Ale on mówi ten. No taki nawet. Taki nawet ładny. Taki nawet ładny. No taki nawet ładny. No jest nawet ładny. Piękny. No domek. Sami ocencie. Mi się podoba i to bardzo. Sami ocencie w komentarzu. Można dłużej, nie wiem, pod niej dorobić jakieś WK na samym... Nie, będzie WK dzik. Nieważne. Ale wiem, że tutaj dać na przykład W po tej stronie i tutaj dać K. Będzie WK. WKS. No. Ozdabianie w następnym ODC. Skrzynki. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Sobie to weźmiemy. Pożegnaj się. A, no i się pożegnał. Tak właśnie. Do zobaczenia, do jutra. I to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, widzowie.